Witam, jestem Męczyn, a to jest mój drugi odcinek Reklama Serwera. Dobra. No teraz przepuśćmy, że no tutaj jest spawn, no i te inne. O właśnie, jak tutaj wejdziesz, to wam pokażę. Czekaj, wejdź na płytkę, aby dostać kit. Ja już dostałem, więc na pewno go nie wezmę. Ale dobra. Aha, dobra. Info. Informacje są tutaj. Czyli na przykład komendy o zabezpieczeniu L, W, C, W, C. Dobra, teleportacja na spawn, no to chyba wiecie. I warp. No i warpy tu wpisujecie, sprawdzenie listy graczy list. No i tu money, pieniądze. No i na razie tu jest warp sklep. Bo wiecie, ja już kiedyś na tym serwerze grałem, ale teraz były zmiany. No. Dobra, no tutaj są kowadła. Tu są skrzynie. Tam schowam te gówna. Crafting, Adventures, czy jakoś tak. To jest enchanty, nie wiem, czemu tu leżą pełno broni. No i tutaj tak samo. No i dobra, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć. Albo co ja gadam. Czekajcie. Dobra, tam pokażę tak. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.